Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Ripon, e, w Truck Wash, czyli w myjce, takiej myjce ręcznej. E, tutaj myją chyba, kiedyś myli tutaj Meksycy, ale teraz myją chyba Turcy. No i tutaj przyjechałem, bo trok już jest mocno brudny. Tak naprawdę no to nie był myś, myty, powiem wam szczerze, chyba z miesiąc już nie był my, myty. Już był taki zasyfiony, że po prostu już się strach było go dotykać. Tam co mogłem, to drzwi umyłem, a resztę było zasyfione, więc oni tutaj e, będą nam myć. Koszt umycia samego ciągnika, bo jesteśmy, popatrzcie, tylko ciągnikiem jesteśmy, więc koszt umycia ciągnika jest e, jakieś trzydzieści pięć dolarów. W całości chyba przyczep, przyczepy w środku jakieś sześćdziesiąt, coś takiego mi się wydaje. No oni tutaj widzicie, ręcznie będą to myć, e, będą nakładać, polerować, a później to wszystko tymi karczerami umyją, więc myślę, że jakoś ten trok będzie wyglądał. A do końca jazdy zostało trzy tygodnie, czyli jakieś e, cztery trasy. Teraz przyjadę do Chicago, to będzie, zostaną jeszcze cztery. No jesteśmy w Kalifornii. Tak jak widzicie, kaktu-, nie kaktusy, tylko palmy rosną. Tu obok jest jeszcze, e, jak to się nazywa? E, truck repair, czyli no można na, i olej change, czyli można naprawić troki, olej wymienić sobie. Widzicie, stoją tam na parkingu różne ciężarówki. No, już wam pokażę, o, truck and trailer. To jest jakieś takie do reperowania, więc e, a tak to wygląda. Jakieś tam różne traki, czy jakieś przyczepa się popsuła, czy coś, więc... No i dookoła sady są. Tutaj sady to są tutaj głównie orzechy tutaj oni mają. Przejechaliśmy przez te sady, to co kiedyś nagrywałem. E, stąd później tak, e, umyjemy traka, pojedziemy na jedzenie. Pojedziemy sobie coś zjeść. No i później pojedziemy na jardę e, do Stockton, do, nasz, do, na, do naszej bazy. No i tam będziemy czekać na ładunek. O, tutaj widzicie, jest C R England. Taka duża amerykańska kampania ciężarówek. Powiem wam, że jeżdżą beznadziejnie co niektórzy. No ale oni tutaj je-, jeżdżą, widzicie, jest dwóch kierowców, czyli jeżdżą w podwójnej obsadzie. Eee, no i to jest dużo. Oni mają tam na logbookach elektronicznych, wszystko elektronicznie. Eee, to naprawdę jest ogromna kampania z, z pewno setki ciężarówek.
I zero wolności, tak mi się wydaje. Jest. Bo troki oni mają poblokowane w Stanach, gdzie jest po siedemdziesiąt pięć, oni sześćdziesiąt pięć jeżdżą, więc się można tylko umęczyć. E, no i co jeszcze? No i widzicie, myją, myją naszego traka, Kasia siedzi w środku. Ja mam taką zasadę, powiem wam szczerze, że zawsze wychodzę na, na zewnątrz i po prostu patrzę, jak oni myją, bo kiedyś tak siedziałem w środku, to tak mi umyli, że z tyłu taką kratkę, tak zwany catwalk, czyli taka kratka jest między siodłem a kabiną, to była w ogóle nieumyta, te zbiorniki nie były pomyte, więc jeżeli, jak to się mówi, pańskie oko konia tuczy. I to jest chyba dobre powiedzenie, bo teraz tak tutaj wezmę tak z bliska, o widzicie, otwierają mi maskę, e, będą myli teraz mi maskę. Silnika nie brałem, ale mogą tam chapnąć mi silnik. Silnika nie brałem, więc nie wiem, może będą myć, może nie, będą myć u góry. Eee, no widzicie, widzicie jak, jak jest, eee, jakie są drzwi, a jak są poniżej. Są jeszcze takie myjki, te taki pająk jest taka myjka, to oni wszystko robią tymi karczerami, myją, taki leją w tym kwasem i, i, i wtedy myją. Ale powiem wam ogólnie tutaj, tak jak ja myję bobtaila, ja tam nie jestem jakimś fanatykiem, że mam jakieś chromy, że jakieś tak e, wczuwam w tą jazdę. Lubię jeździć ciężarówką, nie muszę, nie oszukuję was, że nie lubię, bo lubię jeździć ciężarówką, lubię te ogromne przestrzenie. E, tak jak zauważyliście, lubię oglądać coś nowego, ale nie jestem jakimś takim fanatykiem, że muszę mieć wszystko chromowane w ciężarówce. Lubię, jak ta ciężarówka jeździ, jest sprawna, ale nie lubię, jak jest ciężarówka jakaś takie... A, jak jest jakaś e, ta, tak wypicowana. No ludzie tutaj lubią te chromy i mają takie swoje, są właścicielami ciężarówek, więc różne rzeczy robią. No to to ich sprawa. Ja jestem kierowcą takim kampanijnym, czyli e, pracuję dla kampanii. Lubię dbać o to, tą ciężarówkę, tak jest czysta, lubię, jak jest czysto w środku, e, lubię, jak to wszystko działa, e, ale jakimś takim mocnym, zagorzałym fanem nie jestem, więc e, mi się wydaje, że tutaj w miarę tak umyją, ładnie jest, tam się nie będę wczuwał w sytuację całą tą, więc widzicie, chodzą, myją. Najważniejsze, żeby on był, Boże, był taki brudny tutaj na masce z przodu, gdzie się otwiera tą maskę, to była rękawiczka przy rękawiczce, to było wszystko upierdzielone. Miesiąc niemyty. E, wcześniej było tak, że praktycznie co tydzień był myty, więc wiecie, naprawdę ten brud tutaj, e, już śnieg, e, gdzieś tam deszcz, takie brudy wszystkie, to już naprawdę mocno był.
No widzicie, karcherem myje mi. Ten, co tutaj rękę podnosił, to taki jest chyba zastępca szefa. On tu ich pilnuje, ale powiem wam szczerze, oni lepiej robią niż Meksycy. Meksycy to jakoś słabo to myli te ciężarówki, więc proste, proste metody. W kuble mają płyn, myją płynem i, i później myją tym karcherem, czyli tą myjką ciśnieniową i no i tyle. A tutaj z tą Kaskadią, to z Kaskadię to widzieliście, Kaskadią jeździłem dwa tripy w Experio, ale tam nie było też wolności. Po prostu było inaczej niż się umawialiśmy, miało być sto procent, siedemdziesiąt pięć procent drop and hook, czyli przepie-, przepinania przyczep, a tak naprawdę to pierwszy tryb to mieliśmy cztery rozładunki, jeden załadunek, więc to nie było to, co się umawialiśmy, więc e, zrobiliśmy dwa kółka i po prostu podziękowaliśmy, no, że nas przyjęli i podziękowaliśmy sobie współpracę, a tutaj szef nam kupił tą ciężarówkę. E, powiem wam szczerze, nie jest zła, można jeździć. Przejechaliśmy nią już z Kasią jakieś cztery miesiące, osiemdziesiąt tysięcy mil. Jeszcze pewno ze dziesięć walniemy nią, będzie dziewięćdziesiąt tysięcy, więc myślę, wydaje, że nie jest. E, jakieś tam check engine'y to widzieliście, ale to są takie, prawdę mówiąc, to takie pierdoły są tam, drobne rzeczy. W porównaniu z tym wszystkim, co się z tym sto czterdzieści cztery, tym dużym, co jeździliśmy my, my to jest już, powiem wam szczerze, pikuś. Więc będzie filmik o myciu troka. Eee, przez, przez e, zimę nie będę jeździł, ale powiem wam szczerze, nie macie się co martwić. Będą filmiki, ja nagrywam już na zaś, więc będą filmiki, ale będą filmiki jeszcze stare, z moich starych tras, co kiedyś nagrywałem, a nie wrzucałem do internetu. Eee, będzie masę, masę z zimowych, zakładania łańcuchów, z dziwnych miejsc, więc nie macie się co martwić, więc trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego razu.